Dzień dobry, witajcie. Ja jestem Martini. Witam ponownie w kolejnym odcinku. Ze mną ponownie Bartosz. Cześć Bartosz.
No.
Jak wiecie albo nie wiecie, kto oglądał to wie, kupiliśmy pole ostatnio. Pole numer 38 i 40. Tu na terenach sobie możecie podejrzeć, czyli mamy już gospę i tak jakby dwa pola. Na polu numer 40 mamy... O, to jest nasze pole. Na polu numer 40 mamy trawę, która już praktycznie rośnie. Jest nawieziona. A na tym polu 38 mamy pszenicę, ale nie będziemy pszenicy robić. Zasiejemy sobie trawę i będziemy robić trawę, czyli kiszonkę, żeby zarobić trochę pieniędzy, bo się w sumie opłaca. Dobry interes na tym jest. Tak, po pierwsze, kultywator będzie potrzebny. Wypożyczymy. Ok. I wypożyczymy sobie siewnik, zwykły siewnik. Wypożycz. Dobra, Bartosz, to ja biorę... A gdzie ten drugi jest? Co, pieniędzy nie ma, czy co?
Ja mam. Już wiozę na farmę.
A, już wiedziesz, okej. A ty wziąłeś co? A, nie, no bo ja miałem kultywować, ty miałeś wziąć siewnik.
Kultywator. No to ci dam to.
Dobra. To się dogadamy jakoś. Weź mi ten. Tu będzie nawóz potrzebny, tak? A to mamy chyba nawóz, tutaj gdzieś stoją te nawozy. Chciałem wam, widzowie, pokazać tutaj, jak to działamy z tym. No i w planie właśnie jest, tak jak mówimy, ogarnąć tu wszystko, żeby przygotować do... No trochę tak go nie postawiłeś, Bartosz. Za bardzo. Dobra. Rozłożyć. Czy on jest duży, czy on jest mały? No on nie jest taki duży. Chciałem większy, ale niestety nasze ciągniki na to nie pozwalają. Ok, opuszczamy i śmigamy. Ostatnio żeśmy wzięli pożyczkę, więc będziemy ją musieli spłacić. I jak widzicie, to jest nasze pole całe. Bartosz, ty się ustawiłeś już na ten, tak?
Tak, poczekamy jeszcze raz przejedziesz, żeby było dokładnie.
Tak, tak, bo ja tu muszę jeszcze się skupić na tym, żeby to prosto pojechać. No ale dobra. Jeszcze 3-4 razy przejadę i będzie koniec, Bartosz.
Okej.
Bardzo się skupia na sianiu. A ile jedziesz na godzinę? Ja jadę 14 na godzinę.
Ja też coś koło tego.
Okej. Czyli mniej więcej te same prędkości są. I tak widzowie, musimy zarobić na ciągnik, także myślę, że za niedługo w najbliższych odcinkach uda się zarobić na tego Fendta. Oczywiście nie na kupienie, tylko na wypożyczenie, ale no zobaczymy, ile nam się uda na kiszonce zarobić z tych dwóch pól. Zobaczymy też, czy ta seria się Wam na tyle spodoba, że będziemy ją robić częściej.
Może się zakochałem, a może jestem świrem, lecz wiesz, że działasz na mnie jak herbata z imbirem. Trochę słodka i ostra, lecz cały czas ją piję, bo rozpala serducho, gdy z zimna ledwo bije. I mogę pić, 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 pić,
No i ostatni nawrot. Ciekawe, czy to za jednym razem wezmę. Czy ciągnik to powinien wziąć? Tylko pytanie, czy ten kultywator się akurat tak ustawi. Powinno przejść. Na razie nie powiększam pól, ponieważ nie chcę ich powiększać za dużo. Myślę, że jeśli będziemy pola robić w kolejnych odcinkach, to będziemy je tylko łączyć, a nie wiem, czy się będziemy skupiać na powiększaniu. Myślę, że niekoniecznie. Także ja skończyłem. Bartosz tam kończy. Niech się złoży. A Bartosz, jeszcze jednej rzeczy nie mamy. Widzowie, potrzebny nam jest rozsiewacz. Jest rozsiewacz, wypożyczony gdzieś stoi. A jest przede mną. Nawet nie zauważyłem. Okej. Ciągnik sobie tu postawię, to będzie szybka akcja, ponieważ to pole jest dosyć małe. Ile ci, Bartosz, tam zostało?
Mi zostało no niedużo.
Podejrzyjmy sobie. No, widzicie, już niedużo zostało. A, wymaga wałowania jeszcze.
Ale nie wiem, czy będziemy wołać.
Jeszcze nie musisz tego nawozić, bo już ja tu mam nawożę. Więc nie musisz tego nawozić teraz.
No, zobaczymy. Przewiniemy jeden dzień i zobaczymy. Jest 95% wzrostu i nawiezienie 100%. Także chyba nie będziemy w ogóle musieli tutaj nawozić. Bartosz jeszcze dwa razy przejedzie. No i Bartosz, odstawisz zaraz sprzęt.
Skończyłem.
I widzowie, wchodzimy sobie tutaj, naciskamy sobie sen. Miesiąc jest październik, tak? Czyli przewiniemy do 9, żeby było jasno. Ale nie tego dnia. <laughs> Sen nie jest możliwy. O, co się dzieje? Może ty, Bartosz, dasz radę? Okej. Noc. Ale i tak to szybciej schodzi, widzowie, takie przewijanie. Widzicie, jest dzień. Urośnięte. Zobaczymy, czy będziemy nawozić. Nie, nie ma potrzeby nawożenia. Okej. Bartosz, teraz ci powiem tak, że wałowanie to my sobie zostawiamy, nie? O, jak widzicie, na 40 już trawa gotowa, ale my sobie zwalniemy jeszcze, przewiniemy.
No chyba tak.
Przewiń, Bartosz, czas jeszcze, a żebyśmy mieli 38 gotową do zbioru. Czyli ja wsiadam w swój pojazd magiczny. Ok. Czas przewijamy. Myślę, że wystarczy chyba 2 dni przewinąć na trawę. O, śnieg. Mamy przewinięty już czas. No niestety sypie śniegiem. Chyba troszkę jeszcze przewinę czas. Na tym chyba zakończymy ten odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. My się tu przygotowujemy już do koszenia tego pola. Także widzimy się w następnym odcinku. Mamy urośniętą trawę na obu polach. Także w następnym odcinku będziemy kosić to. Zapraszam serdecznie wszystkich do oglądania, do zostawiania łapek w górę. Trzymajcie się, na razie, hej!